Witam Was ponownie. Słuchajcie, nastała piękna wiosna, a jak wiosna, to trzeba wyjść z budynku i podziałać coś na zewnątrz. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak będę urządzał tutaj taki kącik przyrodniczy. W zasadzie to będzie ogród. Mała połać do urządzenia, ale myślę, że wyjdzie fajna i treściwa realizacja. A robię to przy okazji kładzenia kostki, ponieważ betoniarka oraz żwir już są i to jest bardzo fajny motyw do tego, żeby zrobić sobie fundament pod właśnie taki kamień. Z tego kamienia będą wykonywane takie murki, także świetnie się składa, że żwir i betoniarka są. Cały plan oczywiście mam już rozrysowany, także myślę, że tutaj będzie jakiś murek, troszeczkę może gdzieś tam na górze i na pewno będzie omurowana ta skarpa. Zatem przebieram się i do roboty, bo fajna pogoda, mam nadzieję, że się nie zepsuje. I słuchajcie, roboty ziemne cały czas trwają. Troszeczkę to się zmieniło tutaj od poprzednich ujęć, które nagrywałem wcześniej. Trzeba było tutaj wykopać właśnie coś takiego, jak widzicie. Takie drobne wykopy pod taki płytki fundament w sumie, który będzie stabilizował mi wszystkie tutaj kamienie, które będę robił. Może też murek będzie z tej strony i na pewno tutaj, gdzie jest ten krzak. Także jeszcze trochę roboty mnie czeka. Tutaj będzie miejsce pod fajną ławkę, która będzie znajdować właśnie się pod tą jodłą. Zatem jeszcze trochę mnie pracy tutaj czeka i myślę, że dzisiaj już zacznę sobie betonować. Słuchajcie, musiałem tutaj wyczyścić pod tymi krzakami taką starą korę musiałem usunąć, która wcześniej była. Trochę poprzestawiałem sobie te kamienie, bo będą one mi przeszkadzać tutaj, gdy będę tutaj kopał pod takie właśnie fundamenty. To wszystko muszę poukładać, żeby się nie zastawić. Słuchajcie, największym problemem tutaj będzie usunąć właśnie tę górę tej ziemi, która mi tutaj zalega. Mam nadzieję, że jakoś fajnie to rozłożę tutaj po tym całym ogrodzie, ale tak jak mówię, jest tego dużo i będę musiał się naprawdę postarać, żeby to wszystko gdzieś rozplantować. Póki co jeszcze czeka mnie tutaj usunięcie tej starej agrotkaniny, także tutaj będzie znajdował się fajny murek, to muszę wszystko doprowadzić do jakiegoś takiego ładu. Zrobiło się już późno i słuchajcie, takie są efekty mojego właśnie betonowania. O to chodziło, żeby zrobić takie małe, że tak powiem, krótkie fundamenty pod te kamienie. I tutaj z tej strony tak to wygląda. Wrzuciłem oczywiście jakieś resztki, tam kostki, kamieni, które mi zostały. Taczka umyta, słuchajcie, brakło mi dosłownie worka tutaj, żeby to wszystko skończyć, ale właśnie tak sobie to zaprojektowałem i postaram się już pokazać Wam wszystko, jak cały ten beton już będzie wyschnięty i będę miał taki moment tuż przed właśnie kładzeniem kamienia.
Ukończyłem już ostatni z fundamentów, tak właśnie on wygląda. Tutaj w tym miejscu będzie taka może mała ławka i tutaj będzie ona później przechodzić w kamienie. Zatem czeka mnie teraz zmniejszenie, po prostu podzielenie tych wszystkich głazów, które tutaj widzicie. Muszę po prostu zrobić to albo szlifierką, albo będę to łupał. Zobaczę jeszcze, jak mi to wyjdzie w praniu ostatecznie. Zatem do dzieła. Ten kamień to wapień, naciąłem sobie go wcześniej właśnie taką wielką szlifierą. Zobaczycie teraz, jak się go fajnie łupie. Co prawda w tym miejscu akurat nie pękł, gdzie było cięcie, ale poprzedni, który miałem, dokładnie właśnie w miejscu cięcia sobie pękł. No to taka będzie zabawa i za chwilę pokażę Wam, jak już wszystko będę miał przełupane, przecięte i już gotowe do poukładania. A samą zaprawę do łączenia tych kamieni i spoinowania ich zrobię właśnie z takich składników, czyli cement. Kupiłem jeszcze taką zaprawę murarską do klinkieru, szarą, piach, woda i oczywiście to wszystko będzie wymieszane w betoniarce. Proporcje są takie: jeden worek na 30 łopat żwiru i dosypię sobie na koniec właśnie pół worka takiej zaprawy murarskiej. Roboty trwają, proszę Państwa, tak to sobie właśnie tutaj wymyśliłem. Miałem kilka takich właśnie kanoldów, że tak powiem, i tutaj zrobię sobie ławkę, czyli rzucę sobie na to jeszcze jakąś dechę, to wszystko ładnie na biało wymaluję i to będzie tutaj też takie przejście do części warzywnej, a tutaj właśnie ten murek tak się będzie łączył i przechodził tam. Co jeszcze tutaj zrobię, to właśnie tę fugę tak ładnie wygłaszczę, żeby ona dobrze przylegała tutaj i na koniec jeszcze posikam to wodą, to wszystko ładnie przemyję, jak trochę podeschnie, żeby to wszystko ładnie się trzymało. Już przysycha, także muszę to jak najprędzej zrobić. A jeżeli chodzi o zaprawę murarską, to coś takiego, taka konsystencja. Ta taczka w ogóle pochodzi z mycia betoniarki, także trochę mi się wylało takiego rzadkiego, ale mniej więcej konsystencja musi być taka. Do robienia właśnie takiego spoinowania. I pierwszy murek skończony. Słuchajcie, można jeszcze na sam koniec się zabawić i taką właśnie szczotką to wszystko obmieść. O, bo są takie różne rzeczy, ale to już dopieszczanie. To co? Teraz ta strona. A żeby Wam przybliżyć ten cały temat murowania, to właśnie robię to w ten sposób, że rzucam sobie kielnią tutaj na te kamienie jakąś warstwę zaprawy i następnie mniej więcej układam właśnie ten kamień, tak żeby to lico było w miarę takie spójne, równe. Ewentualnie dokonuję jakichś tam poprawek później, uzupełniam jakieś większe ubytki. Drugi murek wyszedł mi tak. Troszeczkę te kamienie, jak zauważyliście, różnią się od tego pierwotnego wyglądu, ponieważ trochę je karczerem przeleciałem, także są troszeczkę jaśniejsze. I tutaj jeszcze muszę skończyć. W międzyczasie sobie zrobiłem też takie stopnie, takie kładki z kostki, która mi została, i to wszystko tutaj będzie uzupełnione kamieniem. A ostatni murek, który wymurowałem, wyszedł właśnie tak.
Już nie robiłem żadnych ujęć z murowania, ponieważ było już dość ciemno, także ujęcia byłyby słabe. Słuchajcie, jest kolejny piękny dzień. Ja tu sobie jeszcze robię przy tym ogrodzie i dzisiaj po prostu już trochę usunąłem tę górkę. Jest tej ziemi trochę mniej i zacznę sobie robić takie palisady. One niestety są z plastiku, co mi się bardzo nie podoba i będę je chciał w późniejszym czasie po prostu przymaskować roślinami. Za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No właśnie taka palisada, jak tu widzicie, i tutaj będę chciał sobie zrobić taki szpaler, gdzie będą posadzone kwiaty. Ona będzie maksymalnie wkopana, także będzie wystawać może tam z 5 cm, tylko to ma ogólnie oddzielić korę od kamieni. Także żeby to usztywnić, to podłoże, to sobie właśnie to zastosuję. To będzie w zasadzie tutaj na tyłach, to nie będzie tego w ogóle widać. Z tą palisadą już zaczynam, ale jeszcze chciałem Wam pokazać, bo wykopałem takie dwa doły, takie otwory w ziemi, z tej strony również. I tutaj właśnie będzie miejsce na fundament, gdzie będą obsadzone takie dwa fajne klonowe kloce, że tak powiem, drewniane. Za chwilę Wam je pokażę. Myślę, że to będzie bardzo fajną dekoracją tego ogrodu. A te klocki właśnie wyglądają tak. Oczywiście zostaną przeszlifowane, ładnie odmalowane. Trzeba będzie zrobić odpowiednie otwory i obsadzić je właśnie na takich metalowych prętach, żeby one gdzieś tam się nie przewróciły. Beton już jest i słuchajcie, będę zalewał teraz te dziury, a dokładnie to wkładał, bo można łatwo oberwać te ścianki tego wykopu. Prace cały czas trwają, chociaż tej palisady jeszcze nie skończyłem, ale teraz Wam pokażę, jak po prostu ja to wszystko widzę. Przymierzyłem sobie niektóre rzeczy. Mam właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, takie tutaj bale drewniane. To są pozostałości po ławkach drewnianych, te wycięte po prostu siedziska. I tak sobie właśnie zaplanowałem postawić je na tych betonikach, na tym fundamencie, który wcześniej wykonałem. Ale jeszcze sobie muszę tutaj oczywiście włożyć pręt, bo to będzie wszystko nadziane, że tak powiem, na takie pręty, żeby to się wszystko bardzo ładnie trzymało. To będzie wszystko tutaj jeszcze wbite. Dam sobie po dwie sztuki, myślę, i powinno się to już dużo lepiej trzymać. Przynajmniej będę miał pewność, że nikogo nie zabiję. Za chwilę sobie to jeszcze wbiję młotkiem, ale pokażę Wam mniej więcej, jak ja to widzę. Do tych właśnie drewnianych elementów będzie przytwierdzona róża, taka szczepiona na pniu i to wszystko po prostu będzie sobie tak fajnie rosło. Boję się po prostu, że ta róża po pewnym czasie gdzieś tam może się łamać pod wpływem wichury, wiatru i tak dalej. Dwie takie rzeźby będą, także troszeczkę tutaj roboty mnie czeka. Z tej strony, jak widzicie, najpierw sobie po prostu postawiłem gdzieś to drewno na tym betonie, bo ono jest takie nieregularne, jak widzicie. Stąd też całe piękno tego drewna, że ono jest takie tutaj wyżłobione i jednocześnie odbiło się właśnie w ten sposób. Dlatego myślę, że gdzieś tutaj i tutaj zrobię sobie właśnie te pręty.
Pręty wkopane na niecałe 30 cm, obwód FI 16. To jeszcze nie koniec betonowania. Tutaj, jak widzicie, mam takie podesty z kostki zrobione i wypadałoby również z tej strony zrobić takie podesty. Zostało mi trochę betonu, więc myślę, że zrobię to teraz. I tak w zasadzie ten ogród robiony jest z takich rzeczy, które gdzieś mi tam zostały po budowie, czy też kiedyś urządzałem przed domem ogród i zostały właśnie też takie tam palisady. To wszystko jest zrobione tutaj z tych resztek. Trzeba używać tego, co się ma, po prostu tak kombinować, tak po prostu sobie gdzieś to ułożyć w głowie, żeby to bardzo fajnie wykorzystać, żeby tego nie wyrzucać. A myślę, że też to będzie bardzo fajnie wyglądać. Słuchajcie, mamy nowy dzień, poranek, ja trochę jeszcze zaspany, po głosie zresztą też słychać. Pokażę Wam teraz, co wczoraj na wieczór jeszcze zrobiłem. Tutaj dokładnie z tą palisadą udało mi się trochę ją wkopać i ogólnie tak to wyszło. Tutaj jest miejsce na kwiaty i tu wyżej będą już jakieś krzewy. A dzisiaj bardzo też pracowity dzień będzie, ponieważ chciałbym tutaj dosyć mocno podkończyć tę całą robotę. Teraz zabiorę się za te wszystkie drewniane elementy. Będzie szlifowanie, malowanie. Zobaczycie sobie za chwilę, co będę robił. A czeka mnie szlifowanie właśnie takiej kłody pod ławkę. Ona już jest wycięta i właśnie te wycięcia stoją tutaj. One również będą przeszlifowane, tak jak Wam mówiłem wcześniej. Do tego będzie taki mały stoliczek z takiego pieńka. To wszystko trzeba przeszlifować i umalować. A jeszcze przed malowaniem będę chciał sobie dokładnie odwzorować miejsca, w których przypadną właśnie te pręty. I zrobiłem sobie to tutaj, zaznaczając krzyżykami. W tych miejscach właśnie będę wiercił takim długim wiertłem. Mam nadzieję, że dam radę i zrobię to w miarę prosto. Domyślam się, że trzeba będzie jeszcze po prostu gdzieś tam skorygować w późniejszym czasie to wszystko, bo będzie ciężko za pierwszym razem trafić. Wiertło założone, zobaczymy, czy będzie dość ostre, żeby zrobić otwór o głębokości 30 cm. Tak to wygląda. Będę po prostu się tak starał, żeby otwór był równy z tą płaszczyzną, która jest właśnie tutaj z boku.
Nie, słuchajcie, chyba jednak inne wiertło. To się strasznie pali. Niestety musiałem jechać po to wiertło, ponieważ to, które miałem, jest za płytkie, a to naprawdę chciałem, żeby się solidnie trzymało na tych prętach. Dlatego użyjemy właśnie 315 i 16. Tutaj sobie rozwierciłem 20, ale to nawet lepiej, żeby drutami trafić. Ale dalej polecę już tą 16, ewentualnie trochę rozwiercę na 18, coś takiego. Właśnie przymierzam, czy dziury pasują i jest nieźle. Kwestia przyklepania tego młotem i to myślę sobie ładnie wszystko wejdzie na te pręty. Zatem jestem zadowolony. Teraz drugi. I gotowe. Drugie również wywiercone, także teraz tylko przymierzyć. I również ładnie weszło, także myślę, że jak klepnę to młotem, to jeszcze lepiej usiądzie i wszystko będzie ok. No to teraz muszę to ściągnąć i umalować. Zaczynam malowanie. Kolor mahoń amerykański z Vidaronu, tak jak pomalowałem wcześniej tutaj właśnie tę całą konstrukcję. Chciałbym, żeby to wszystko było w jednakowym właśnie kolorze. Zatem zaczynamy i najpierw zacznę sobie właśnie tutaj od spodów tych bali drewnianych. Niech sobie już to schnie. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki dzień, niby słoneczny, ale zbiera się na burzę i mam nadzieję, że zdążę z tym wszystkim, niech chociaż to wyschnie do tej burzy, która ma gdzieś wieczorem przyjść, czy w nocy. Chciałbym po prostu zrobić dzisiaj jak najwięcej, zatem muszę się pośpieszyć. No i godzinka mi zeszła przy tym malowaniu. Czeka mnie jeszcze dzisiaj tylko rozładunek właśnie tej przyczepki i wcześniej jeszcze chciałem sobie oczywiście przyszykować ten teren pod wysyp tego kamienia, czyli muszę go wyłożyć agrotkaniną. Także myślę, że jak dzisiaj zrobię tutaj, pomiędzy tymi tutaj stopniami, to będzie dobrze i będzie wieczór. Także chciałbym, żeby to wszystko po prostu, chociaż ten kawałek był skończony. Właśnie tak szykuję się do rozkładania tej agrotkaniny i przytwierdzania jej, ale słuchajcie, przypomniało mi się, że ten tryskiwacz mam uszkodzony i po prostu kiedyś kosiarką go gdzieś tam potraktowałem, za wysoko był po prostu i muszę go wymienić. Cały ten łebek po prostu został ścięty przez kosiarkę. Albo dobra, zostawię sobie tę robotę tak powiedzmy tuż przed ulewą. Teraz wezmę się tutaj za wykładanie tej agrowłókniny pomiędzy tymi schodkami z kostki. Agrotkanina rozłożona, zatem teraz po prostu sobie ją będę przytwierdzał tymi szpilkami, które tutaj już widzieliście.
Takimi właśnie, można też innymi, nawet takimi budowlanymi od styropianu, ale ja mam takie, powiedzmy, ogrodowe. Będzie oczywiście potrzebny młotek, bo ziemia jest bardzo twarda, sucha, zbita. Także przycinam nożyczkami, nożyczki też już mam. Także tutaj trzeba będzie obciąć na pewno, gdzie ten trawnik, tutaj w tym miejscu, gdzie palisada, tam troszeczkę, może trochę przy tych kamieniach. Te wszystkie skrawki oczywiście też się przydadzą. Mamy tutaj właśnie takie trójkąty gdzieś tam zostały, także to wszystko można zaścielić. Trzeba tylko po prostu się z tym zabawić odpowiednio. No i tak to wygląda po wykończeniu. Za chwilę Wam pokażę efekt końcowy tuż przed położeniem kamienia, bo jeszcze czeka mnie właśnie tutaj zrobienie tej agrotkaniny. Aha, właśnie, agrotkaniny, nie agrowłókniny. Kupujcie agrotkaninę, bo agrowłóknina jest dużo bardziej taka miękka, przechodzą przez nią chwasty i drze się strasznie. A tak w międzyczasie sobie tutaj chodzę i sobie dotykam to drewno, czy wyschło, i powiem Wam, że przy tym słońcu to już całkiem, całkiem. Jeszcze może z jakieś pół godziny i będzie można coś drugi raz przemalować. Tak właśnie wygląda ścieżka przygotowana pod kamień. Wszystko skończyłem. Takie pewne niedociągnięcia typu właśnie takie włosy to się później oberwie, które gdzieś tu są przy kostce, jak przyjdzie już na to kamień. Właśnie przytaszczyłem przyczepę z granitem, to jest granit, słuchajcie, i będę go tutaj wysypywał w tę ścieżkę. Zobaczycie sobie to na timelapsie. Tak jak widzieliście na timelapsie, granit położony, ta ścieżka tak właśnie się prezentuje. Jeszcze tylko ten przód muszę skończyć, ale tak jak mówiłem Wam wcześniej, muszę się dobrać do tego tryskiwacza. I teraz jest na to moment. Po kilkuminutowych zmaganiach tutaj udało mi się go prawie odkręcić, tylko sobie przyczekam, żeby ta woda sobie zeszła i będę go wymieniał na nowego. A nowy wygląda tak. Jest to Rain Bird 3500. Za chwilę Wam zresztą pokażę cały system, jak u mnie jest zorganizowany. To może zapraszam do skrzynki. Dochodzę do skrzynki. Już Wam to wszystko pokazuję. Tak wygląda całe serce nawadniania. Słuchajcie, 4 lata temu, kiedy wybierałem system nawadniania, zdecydowałem się na system Rain Bird. Firma Rain Bird to jest, powiedzmy, taka tam druga liga spośród tych wszystkich systemów nawadniania. Wówczas stosunek jakości do ceny wydawał mi się najbardziej sensowny i powiem szczerze, nie narzekam. Czwarty rok to chodzi bardzo dobrze, także nie ma sensu tutaj przepłacać na jakieś markowe systemy nawadniania. Już Wam pokazuję, na jakiej zasadzie to działa. Tutaj mam tak, tutaj mam zawór, Oczywiście to jest jeszcze wszystko nieustawione. Muszę to podpiąć do zasilania. Tutaj mam wyprowadzone gniazdko, czyli musicie mieć zasilanie wyprowadzone na taki system nawadniania. I jeżeli chcielibyście cokolwiek podlać, tak, że tak powiem, z ręki, manualnie, czyli manual, ustawiacie sobie tutaj sekcję. Ja akurat mam 4 sekcje. Ten tryskiwacz, który wymieniam, jest w sekcji drugiej. Później dajemy sobie tak i tutaj dajemy sobie na ilość minut, ile ma działać dana sekcja. Jeżeli chcemy to załączyć, później next i już automatycznie po prostu ona się załącza. Ten cały sterownik oczywiście jest połączony z elektrycznymi zaworami poprzez takie kabelki, które są wpięte pod odpowiednie piny. Jest tutaj również specjalny pin na sensor deszczu, który tutaj wychodzi. On mi się zepsuł po roku, ale sobie go wymienię. Także jest tu również sensor deszczu, czyli całe nawadnianie nie włączy się, gdy pada deszcz. I to wszystko peszlem poprowadziłem sobie tutaj w dół i idzie to wszystko tutaj pod kostką do tej skrzynki, którą się otwiera. I tutaj widzicie również wszystkie elektrozawory. Jak widzicie, są tutaj 4 sekcje. Każda sekcja ma bodajże plus i minus, z tego co pamiętam. To wszystko tutaj się schodzi. Puściłem to właśnie takim peszlem do tej skrzynki i jest to podpięte bezpośrednio do sterownika. Tak na szybko Wam omówię te sekcje. Ta pierwsza sekcja jest od ogrodu, gdzie będę miał, załóżmy tam kiedyś warzywa. Później ta druga to jest ten pierwszy trawnik, który znajduje się właśnie tutaj. Trzecia sekcja to jest trawnik, który znajduje się z boku domu, tam gdzie jest największy cień. I czwarta sekcja to jest cały przód domu. Także tak to mam podzielone i sprawuje się to bardzo dobrze. Na tej zasadzie właśnie polega system nawadniania, tak w skrócie oczywiście, dużym skrócie, jeżeli mógłbym cokolwiek tutaj powiedzieć. To wszystko mi działa idealnie, mogę sobie tutaj ustawić czas nawadniania, także wszystko tutaj można sobie zaprogramować. Oczywiście jest system podtrzymywania. Ja w tej chwili jeszcze nie włożyłem tutaj baterii na sezon, ale docelowo są tutaj dwa paluszki AAA bodajże, które podtrzymują cały tutaj zegar, gdyby na przykład prądu brakło albo coś takiego. W nawadnianiu jeszcze bardzo ważne jest to, żeby mieć odpowiednie ciśnienie w sieci, ponieważ musicie to sobie najpierw zbadać. Jeżeli sobie zaplanujecie jakieś nawadnianie, musicie mieć przynajmniej te, wydaje mi się, 3,5 bara w sieci, to jest takie minimum. Ponieważ ja na przykład mam tutaj na tym trawniku 6 tryskiwaczy i takie 3,8 bara nie starcza mi w godzinach takich normalnych, gdzie człowiek użytkuje wodę, czyli kąpie się, zostawia gdzieś tam czajnik, jedzenie i tak dalej. Te tryskiwacze przy takim ciśnieniu 3,5 bara zaczynają dopiero dobrze, prawidłowo funkcjonować w godzinach od 23 Do 4:30 nad ranem, czyli w tych godzinach mogę tylko używać, że tak powiem, tylko tej sekcji, gdzie ona jest obciążona 6 tryskiwaczami. Pozostałe sekcje, gdzie tych tryskiwaczy jest mniej, mogą już działać spokojnie w każdej godzinie, także nie ma problemu. Zbliża się już wieczór, a ja, słuchajcie, na zakończenie tego dnia jeszcze postanowiłem sobie tutaj położyć tą agrotkaninę. Pierwszy pasek, drugi, trzeci, może gdzieś tam jeszcze czwarty. Wcześniej sobie jeszcze tutaj podsypałem trochę ziemi, tutaj gdzie mają być te kwiaty. I tak w ogóle muszę Wam powiedzieć, bo tutaj są kwiaty mojej żony z zeszłego roku, czy też nawet sprzed 2 lat. Nie chciałem ich ruszyć. Ona mnie o to bardzo prosiła, także muszę tutaj jakoś zgrabnie też to wszystko dociąć. W sumie dosyć ładnie się prezentują. Myślę, że za kilka dni nawet będą ładnie wyglądać. I muszę to wszystko ładnie wkomponować w to, co dopiero tutaj będzie. Udało mi się mniej więcej tę górkę doprowadzić do porządku, czyli agrotkanina jest położona. Teraz myślę, że położę sobie właśnie te drewniane tutaj elementy. Tak to wygląda. Tutaj z tej strony jeszcze sobie troszeczkę przyłożę agrotkaniny i myślę, że jeszcze na sam koniec dnia posadzę sobie te róże, które tutaj są, ponieważ one już za kilka dni dosłownie będą miały kwiaty i tu widać się otwierają, także bardzo bym chciał, żeby się przyjęły jeszcze przed tą ulewą. I myślę, że to będzie już koniec na dzisiaj. Za chwilę Wam pokażę, myślę, ujęcie, jak to wszystko ostatecznie w dniu dzisiejszym zakończyłem.